Co kilka lat na rynku bitcoina dzieje się coś, co nazywa się halvingiem. Czy to on stoi za cyklicznymi hossami kryptowalut? Wartość główna. Halving to zaprogramowane zmniejszenie o połowę nagrody za wydobycie nowych bitcoinów. Innymi słowy, co około 4 lata podaż nowych bitcoinów drastycznie spada. Historia pokazuje, że po każdym halvingu następował silny wzrost ceny BTC. Wynika to z prostej relacji popytu i podaży. Mniejsza podaż nowych monet przy stałym lub rosnącym popycie wywołuje presję na wzrost cen. Tak było w przeszłości i wielu inwestorów właśnie tym tłumaczy kolejne cykle kryptowalut. Po czwartym halvingu bitcoina w 2024 roku znów obserwujemy podobny efekt. Ograniczenie nowej podaży zaczęło wpływać na rynek, tak jak w poprzednich cyklach. Bitcoin przebił symboliczną barierę 100 tysięcy dolarów na początku 2025 roku, utrzymując się potem w widełkach 90 do 110 tysięcy USD. Czy to koniec potencjału? Wielu analityków sądzi, że nie. Na przykład bank Standard Chartered prognozuje cenę około 200 tysięcy dolarów amerykańskich do końca roku. Oczywiście nie ma gwarancji powtórki historii, ale halving to fundamentalny czynnik, który warto znać, śledząc rynek krypto. Jeśli chcesz rozumieć, co napędza hossy i bessy na Bitcoinie, obserwuj z nami cykl halvingów. Zasubskrybuj po więcej prostych wyjaśnień złożonych zjawisk finansowych.